Zima dwa tysiące dwudziesty trzeci, luty.
Najpiękniejsza zima!
Tak.
Wjazd do Doliny
Ziemnika ze Skrzycznego. Takim lasem. Na dziko kompletnie. Nikt nam, nikt nam nie będzie mówił, jak się jeździ. No.
Piękny biały punkt!
Czekaj. A. Czekaj, ja sobie muszę przełożyć te
Białe szaleństwo.
rękawiczki, hopie. Jest gitara. Normalnie coś pięknego. Coś pięknego. Maciek, nie rób no wujka śniegu, jest nagrane jest wszystko.
Zjebałem się.
No jedziemy tam cały czas do dołu, tam teraz. Do, po... No ale dobra. Czekaj, ja tam pojadę tam dalej trochę. O.
To daj ja, daj ja nakręcę.
Nie no dobra, ja nakręcę. Musimy je, je czekaj, czekaj, Pszku, poczekaj, ale nie jedź jeszcze, ja muszę zjechać pierwszy. A no dobra, jedź, no. No, no to teraz Maciek.
To jedź, jedź. Teraz tutaj.
Tak, Maciek, dawaj! Woo! Jedź, jedź, nie zatrzymuj się. Jedź za wujkiem. Dobra, kończę kamerowanie.
Pokaż, pokaż, ja nakręcę.
Brat, nie wiem, czy tyle pamięci on ma.
Mika, Miki.
No, czekaj. Jedź do mnie tu. Zbocze Skrzycznego. Od strony Kościelca.
Nika.
Zimnika. Wjeżdżamy do Kościelca, śniegu jest ze dwa metry. Nikt nie uwierzyłby. Las, zjazd lasem. Coś pięknego. Coś pięknego. Dobra, zrobię wam zrobię wam jeszcze fotkę. I leży.
Tak, to jest
Jak to się nazywa ta dolina tutaj?
Dolina Zimnika.
Dolina Zimnika. Jedziemy w tamtą stronę, tam będziemy gdzieś zjeżdżać. Auto jest tam. Tu jest Malinowska Skała i Kościelec. Skrzyczne za nami.
Siutek musi się nauczyć opie walczyć w puchu, bo to nie jest...
Jak się idzie, to idzie na kościele, to idzie tą drogą.
No, po, ale tam rowerem można wyjechać, nie? Spokojnie. Ty tam by się jechało na nartach, brat, no nie? Stamtąd.
No, też można.
Chłopie.
Na Małe Skrzyczne i potem to na Małe Skrzyczne już podejść.
No. No jest śniegu tyle. Bijcie, bij kijkę, żeby pokazać ile śniegu.
Weź, zapisz punkt na mapie, żeby wiedzieli, który jechali.
No, no. Ja to wiem. Dawaj, dawaj ci kiki, no. Chłopie. No masz do dołu, nie, brat?
No.
Tyle śniegu, tyle ile kijek wchodzi. Czyli jest metr dwadzieścia tutaj śniegu, metr trzydzieści. Nawet więcej, metr pięćdziesiąt śniegu.
Tyle jest śniegu.
Tyle jest śniegu, no. Faktycznie. Czekajcie, fotkę wam zrobię jeszcze. Czekaj.
Metr, metr dwadzieścia.
A, hopie. Wyczułem. Ha, ha! Dobry. Tam jest z góry też zjazd. Widziałeś to, Krzysiek? Tam? Tutaj. Przy, na tym zakręcie tutaj jakaś rynna była.
Pojedźcie z tej, ze szczytu może zjechać tu w dół, nie?
Ja zjeżdżamy jarem teraz takim.
Wilczym jarem jedziemy.
Wilczym jarem śniegu jest tyle. Zakopani jesteśmy cali. Ostro jest. Zjazd ze Skrzycznego. Z rywką. No, śniegu tu jest około dwóch metrów w tym jarze. Dobra.
Teraz jedziemy.
Dobra. Nakręć nie jadę, jadę. Dobra, jedziemy, bo tutaj zatrzymamy się.
Jadę, jedziemy lasem bukowym. Do zimnika.
No, tu dalej do tego. Hej.
Ja bo ostrości nie chcę złapać coś.
Tutaj jedź. No, bo to jest... Nie wiem, może zimno jest trochę.
A teraz, dobra.
No. No ja tu jechałem. Ja tu jest filmik, bo tu, jak jadę, tu tak, pa. Na dziko.
Dawaj! Maciek, dawaj! Jedziesz!
To jest przyjemność jazdy. To jest przyjemność.
Chłopie. A nie jakiś chłopie stołkiem ubity między ludźmi.
Tak. No.
To jest chłopie.
To ja bym tam się ten powoli się pakował, bo powiem ci szczerze, tam też jest droga chyba, nie?
No! Jademy!
To żebyśmy z niego wyjechali później. No dobra. Czekaj. Ja pierdzielę!
Jedziesz! Uuu! Ja pierniczę! Uuu!
Przedzieramy szlak.
Patrz, nie jedzie się hopie, jakiś nie, nie mnisiek tu leżał w tym hopie. Te ślady.
Zwierz, chłopie. Dziki zwierz.
No nie, Andrzej, fajnie. Dobra, masz tam kamery?
Maciek, dajesz.
Daję, daję.
Dajesz, jedziesz.
Dobra, brat. To do drogi dojedziemy zaraz.
Uuu! Łoż, kurde, droga się skończyła. Uuu! A! Rzeka, przeprawa. Ła.
No daj, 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 tędy idziemy.
Tędy.
Tędy, daj tą kamerę, daj aparat. Szkoda, to ja ci takie chłopie. Daj to
Tutaj zjechali do potoku. Zimnik.
No, jesteśmy na poziomie tego drogi, nie? No. Przejdziemy tam na drogę.